Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o żelazie dla psów. Ten ważny minerał pełni wiele funkcji w organizmie psa, a jego niedobór może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. W tym filmie omówimy dawkowanie żelaza dla psów, jego funkcje w organizmie oraz najlepsze źródła tego minerału w diecie. Powiemy również, jak rozpoznać objawy niedoboru żelaza u psa i co zrobić, jeśli podejrzewamy, że nasz pupil cierpi na anemię. Zapraszam do oglądania. Co to jest żelazo dla psów? Żelazo jest niezbędnym minerałem dla psów, tak jak dla nas. Odgrywa kluczową rolę w wielu procesach zachodzących w organizmie, a jego brak może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. Funkcje żelaza u psów. Tworzenie czerwonych krwinek. Żelazo jest niezbędne do produkcji hemoglobiny, białka odpowiedzialnego za transport tlenu do wszystkich komórek organizmu. Wspomaganie metabolizmu. Żelazo uczestniczy w procesach metabolicznych, pomagając w produkcji energii. Wzmocnienie układu odpornościowego. Żelazo jest niezbędne do prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego, chroniąc psa przed infekcjami. Wsparcie dla rozwoju. Żelazo jest szczególnie ważne dla szczeniąt, ponieważ pomaga w prawidłowym rozwoju i wzroście. Przyczyny niedoboru żelaza u psów. Zła dieta. Brak odpowiedniej ilości żelaza w karmie może prowadzić do jego niedoboru. Problemy z wchłanianiem. Niektóre choroby przewodu pokarmowego mogą utrudniać wchłanianie żelaza z pożywienia. Utrata krwi. Krwawienia wewnętrzne lub zewnętrzne mogą prowadzić do utraty żelaza. Pasożyty. Pasożyty wewnętrzne, takie jak robaki, mogą przyczyniać się do niedoboru żelaza. Objawy niedoboru żelaza u psów. Bladość błon śluzowych. Błony śluzowe, takie jak dziąsła, mogą stać się blade. Osłabienie i zmęczenie. Pies może być osłabiony, apatyczny i szybko się męczyć. Duszność. Niedobór żelaza może prowadzić do niedokrwistości, co może powodować duszność. Szybkie bicie serca. Serce może bić szybciej, aby dostarczyć więcej tlenu do organizmu. Brak apetytu. Pies może stracić apetyt, co może prowadzić do utraty wagi. Zmniejszona odporność. Niedobór żelaza osłabia układ odpornościowy, czyniąc psa bardziej podatnym na infekcje. Dawkowanie żelaza dla psów. Dawkowanie żelaza dla psów zależy od wieku, rasy, wagi i stanu zdrowia psa. Zawsze skonsultuj się z weterynarzem, aby ustalić odpowiednią dawkę. Żywność bogata w żelazo dla psów: mięso, wołowina, drób, wieprzowina, baranina. Ryby, łosoś, tuńczyk, sardynki.
Jajka. Żółtka jajek są bogate w żelazo. Warzywa, szpinak, brokuły, marchew, buraki. Karma dla psów. Wybieraj karmę dla psów o wysokiej zawartości żelaza. Uwaga! Jeśli podejrzewasz, że twój pies może mieć niedobór żelaza, natychmiast skonsultuj się z weterynarzem. Nie podawaj psu żadnych suplementów bez konsultacji z lekarzem weterynarii. Jak zwiększyć poziom żelaza u psów? Żelazo jest niezbędnym minerałem dla zdrowia twojego psa. Odpowiada za transport tlenu w organizmie, a jego niedobór może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. Jeśli podejrzewasz, że twój pies ma niedobór żelaza, najlepiej skonsultuj się z weterynarzem. On zdiagnozuje problem i zaleci odpowiednie leczenie. Dawkowanie żelaza dla psów. Dawkowanie żelaza dla psów zależy od wielu czynników, takich jak wiek, rasa, waga i stan zdrowia psa. Nigdy nie podawaj psu suplementów żelaza bez konsultacji z weterynarzem. Nadmiar żelaza może być równie szkodliwy, jak jego niedobór. Pokarmy bogate w żelazo dla psów. Istnieje wiele naturalnych źródeł żelaza, które możesz dodać do diety swojego psa. Oto kilka przykładów. Mięso, wołowina, cielęcina, drób, baranina i dziczyzna to doskonałe źródła żelaza. Ryby, łosoś, tuńczyk i sardynki są bogate w żelazo. Jajka. Jajka są dobrym źródłem żelaza, a także innych ważnych składników odżywczych. Warzywa, szpinak, brokuły, kalafior i marchewka to dobre źródła żelaza. Produkty zbożowe, ryż brązowy, owsianka i kasza jaglana są dobrymi źródłami żelaza. Czy warto podawać psom wątróbkę, aby zwiększyć poziom żelaza? Wątróbka jest bogatym źródłem żelaza, ale należy ją podawać z umiarem. Nadmierne spożycie wątróbki może prowadzić do zatrucia witaminą A. Pokarmy zabronione dla psów z niedoborem żelaza. Istnieją pewne pokarmy, których nie należy podawać psom z niedoborem żelaza. Należą do nich cebula i czosnek. Mogą powodować anemię u psów. Awokado zawiera toksyczne substancje, które mogą być szkodliwe dla psów. Czekolada zawiera teobrominę, która jest toksyczna dla psów. Winogrona i rodzynki mogą powodować niewydolność nerek u psów. Orzechy makadamia mogą powodować problemy neurologiczne u psów. Pamiętaj, że dieta twojego psa powinna być zbilansowana i dostosowana do jego indywidualnych potrzeb. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, skonsultuj się z weterynarzem.